Witajcie, witajcie, witajcie na kanale Ładne Znaczki. Dzisiaj kolejny film, dzisiaj losowanie nagród w konkursie Pokaż swoją kolekcję. Słuchajcie, wylosuję dzisiaj trzy osoby spośród tych, które wysłały swój film na kanał na Facebooku Rozmowy Filatelistyczne. Zapraszam do oglądania. Tak, słuchajcie, dzisiaj wylosuję trzy osoby. Nie będę oceniał waszej kolekcji, każdy ma swoją kolekcję. Po prostu wylosuję losowo e, trzy osoby, które dostaną bardzo podobne nagrody, więc to też w żaden sposób nie będę was e, rozróżniał. Każdego traktuję tak samo. Bardzo wam dziękuję za te filmy, które wysłaliście. Dla mnie to też jest e, taki plus, że mogę zobaczyć wasze kolekcje. Sam nagrywam, pokazuję wam moje, a tutaj dzięki temu, że wrzuciliście filmy na grupę, mogłem je zobaczyć. Bardzo wam za to dziękuję. Dobrze, przechodzimy do losowania pierwszej osoby.
Korzystam z online'owego narzędzia random spinner kropka com. Polecam Wam, fajne narzędzie. Wpisujecie sobie, zaraz Wam pokażę, jak name wheel działa. Yes or no wheel, czyli macie kółko, które tak lub nie Wam losuje. Bardzo fajne narzędzie, polecam, random myślnik spinner kropka com. No zobaczcie, przygotowałem tutaj listę dwunastu osób, które wysłały filmy na kanał Rozmowy Filatelistyczne. No i będziemy teraz losować. Już potestowałem, wszystko działa. Słuchajcie, i powinno zaraz być wiadomo, kto dostanie nagrodę. Nagrody mają bardzo, są bardzo podobne do siebie, więc tutaj nie ma znaczenia, w jakiej kolejności będziecie wylosowani. Po prostu trzy osoby losuję. Dobra, zaczynamy. Pierwsza osoba. Kira Kira. Odezwij się do mnie.
Pierwsza osoba wylosowana, gratuluję, brawo. Masz tydzień na napisanie do mnie na, na e-mail kontakt małpa ladne znaczki kropka p l, podając swój adres, na jaki mam wysłać nagrodę. Może być InPost, też możesz podać mi dane do InPostu. Słuchajcie, zanim wylosujemy drugą osobę, chciałbym przypomnieć, że nadal możecie, ci, którzy jeszcze tam nie są, wchodzić na grupę Rozmowy Filatelistyczne na, na Facebooku. Jest to grupa, na której możecie wymieniać się informacjami, wrzucać zdjęcia, filmy o swoich kolekcjach. Trzeba zaakceptować wszystkie punkty regulaminu, żeby się do niej dostać. Jeśli tego nie zrobisz, nie wpuszczę cię. Musisz zaakceptować i trzymać się tego regulaminu. Główną zasadą w tej grupie jest to, że nie sprzedajemy i nie wyceniamy tam znaczków. Są inne grupy na Facebooku do tego. Chcesz to robić, to wchodź na inną grupę. Na mojej grupie tego nie robimy. Jeśli ktoś was wrzuci post dotyczący sprzedaży lub wyceny, od razu go usuwam, blokuję użytkownika. Więc dużo tracicie.
Więc proszę tak nie robić. Kilka osób już dostało bana ode mnie. No, ich problem. Regulamin jest regulamin. Jeśli chcecie sprzedawać, to na innych grupach. Na mojej grupie opisujecie, pokazujecie, chwalicie się, zadajecie pytania. Na tym to wszystko polega. Dobrze, słuchajcie, losujemy kolejną osobę.
Dobrze, słuchajcie, przechodzimy do losowania drugiej osoby. Pierwsza osoba już wylosowana. Teraz losujemy drugą osobę. Zobaczymy, kto to będzie. Anna Bednarska. Zapraszam do kontaktu.
Druga osoba wylosowana, gratuluję, brawo. Mam nadzieję, że, że się cieszysz. Zanim wylosuję trzecią osobę, chciałbym też powiedzieć, że możecie wysyłać do mnie listy i kartki, czyli tak zwany postcrossing. Tutaj macie film u góry, albo tu. <laughs> I możecie, możecie do mnie napisać list lub kartkę. Wszystkie informacje w tym filmie. Zapraszam do losowania trzeciej osoby.
Dobrze, słuchajcie, podchodzimy do losowania trzeciej osoby. Kto to będzie ta trzecia osoba? Kto to będzie? Ania Bednarska znowu wypadła, więc losujemy ponownie. I mamy Radka Sobotę. Radek, odezwij się do mnie.
Brawo! Jest trzecia osoba. Również masz tydzień na napisanie do mnie na e-mail swojego adresu domowego czy InPostu, na jaki chcesz otrzymać przesyłkę. Słuchajcie, to wszystko na dzisiaj. Zapraszam do wchodzenia na grupę na Facebooku Rozmowy Filatelistyczne. Jest już tam prawie pięćset osób, więc jeśli was tam nie ma, dlaczego? Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia, do następnego filmu. Cześć!